Człowiek rodzi się z miłości i do niej jest stworzony. Miłość to uczucie, które pokonuje góry. Tolerancja to miłość do różnorodności, do innych przedstawicieli naszego gatunku. Ludzie nie powinni patrzeć na innych przez pryzmat ich koloru skóry czy orientacji. Powinni patrzeć z poziomu serca. Osoby z innej kultury są tak samo wartościowe jak my. A gdy się otwieramy na tego typu znajomości, możemy zyskać o wiele więcej i dużo się przy tym nauczyć. Tolerancja to akceptowanie wad i zalet drugiego człowieka. To patrzenie na świat z wyrozumiałością i najczystszym uczuciem, jakim jest miłość. Zastanawiając się nad tym, jaki ktoś ma kolor skóry lub orientację, zapominamy o jednym, o człowieku, którego poznajemy. Czy jest dobry, jakie ma zalety i czy dobrze czujemy się w jego towarzystwie. Ludzie powinni otwierać się na innych, powinni czerpać inspirację z rozmaitych kultur i osób. Osób, które są niezapomnianymi obrazami w naszym życiu, w naszym świecie.